Witaj. Latarnia duszy to miejsce, gdzie światło prowadzi cię przez mrok codziennych rozterek. Dzisiejszy odczyt kart jest jak blask latarni. Wskazuje kierunek, ale to ty decydujesz, którą drogę wybierzesz. Pamiętaj, odczyt jest ogólny, może nie rezonować z każdą duszą, która tutaj trafi. Jeśli jakieś przesłanie nie przemawia do ciebie, pozwól mu odpłynąć i czerp jedynie to, co rozświetla twoją drogę. Z otwartym sercem rozpocznijmy tę podróż do głębi twojej duszy. Zapraszam. Dziś, przy świetle wiosennego słońca i energii odradzającej się natury, wyruszamy w wyjątkową podróż. Wiosenne przebudzenie może stać się twoim przewodnikiem. Podobnie jak wiosna budzi do życia uśpione rośliny, tak i my spróbujemy odkryć, co w naszych duszach zaczyna kiełkować, co wymaga uwolnienia, a co potrzebuje troski, by rozkwitnąć w pełni. Tarot będzie naszą latarnią, światłem, które pomoże nam zrozumieć, jaką drogę obrać w tym nowym cyklu życia. Każda z kart oświetla inny aspekt naszej wewnętrznej odnowy. Otwórzmy wspólnie przestrzeń na te przesłania. Czas otworzyć karty i zobaczyć, jaki blask niesie dla Ciebie wiosenny cykl. Bliźnięta. Jesteście znakiem powietrza, pełnym ruchu, ciekawości, wyjątkowej wielozadaniowości. Często macie dualną naturę, dzięki której potraficie dostrzegać wiele perspektyw, ale czasem trudno jest Wam podjąć jednoznaczne decyzje. Wiosenne przebudzenie daje Wam wgląd, jak możecie lepiej wykorzystać swoją wewnętrzną energię, pozostawając otwartym na zmiany, a jednocześnie przezwyciężając swoje ograniczenia, otworzyć się na swoje prawdziwe pasje. Co zostawiasz za sobą? Piątka mieczy wskazuje na frustrację lub konflikty i poczucie straty. Może wskazywać na sytuacje, które mogły w przeszłości pozbawić cię energii i poczucia równowagi. Być może spotkały cię sytuacje, w których czułyście się pokonane, ale nosiłyście te wydarzenia zbyt długo, nie pozwalając sobie na prawdziwe wybaczenie i sobie, i innym. Ta karta sugeruje, że pora uwolnić się od dawnych porażek lub sporów, które cię obciążają. Twoja pamięć o trudnych doświadczeniach jest zbyt długo obecna w twoim życiu. Nie jest ci potrzebne takie obciążenie.
Karta radzi, że pewne wspomnienia z przeszłości powinny zostać przezwyciężone, aby otworzyć przestrzeń dla nowej energii. Jeśli w gronie przyjaciół lub współpracowników doszło niedawno do kłótni, która odcisnęła emocjonalny ślad w tobie, czas przeanalizować tę sytuację, nabrać dystansu i wyciągnąć z tego naukę. Pozwól odejść negatywnym uczuciom. Zostaw je, nie dźwigaj niepotrzebnego balastu. Nosisz je zbyt długo. Pokonaj wspomnienia lub przeszłość. Obciążają cię. Możesz to pokonać, a poczujesz lekkość w sobie. Co zasadziłeś, co teraz kiełkuje? Odwrócony rydwan wskazuje na trudności w kontrolowaniu kierunku własnych działań i wewnętrzny chaos. Być może masz poczucie, że ciągle napotykasz same przeszkody, które spowalniają twój rozwój. Wkładasz wiele wysiłku w kierowanie swoim życiem, a i tak ciągle zderzasz się z oporami i blokadami na swojej drodze. Jednak masz wystarczająco dużo energii, by odwrócić tę sytuację i odnaleźć jasność celu. Karta wskazuje, że światło zaczyna oświetlać twoją ścieżkę. Może to być przebłysk intuicji, nowe inspiracje lub zrozumienie, które pozwoli na przełamanie stagnacji. Pora zrozumieć, że nie musisz zawsze forsować spraw na siłę. Czasem ważniejsze jest znalezienie płynności i zaufanie intuicji. Obecnie kiełkują w tobie pomysły, które wymagają precyzji i cierpliwości w realizacji. Jeśli masz trudności z rozpoczęciem nowego projektu zawodowego, powoli zaczynasz dostrzegać rozwiązania lub możliwości. Daj sobie czas, jasność przyjdzie. Karta wzywa cię, abyś skupił się na jasności własnych potrzeb i inspiracji, zamiast działać impulsywnie. Wtedy rozpalisz swój ogień kreatywności. Czego potrzebujesz, by rozkwitnąć? Królowa kielichów reprezentuje głęboką wrażliwość emocjonalną połączoną z intuicją. By rozkwitnąć, potrzebujesz wsłuchać się w swoje uczucia i kierować się emocjonalną mądrością. Jesteś intelektualny i często tłumisz swoje emocje, co powoduje gromadzenie ich wewnątrz siebie, a co w konsekwencji prowadzi do wewnętrznego rozdarcia. Karta radzi, że kluczem do wzrostu jest wykorzystanie wewnętrznej klarowności emocji jako przewodnika. Jeśli masz wątpliwości w relacjach, czy to przyjacielskich, miłosnych, czy zawodowych, skup się na tym, co naprawdę czujesz, zamiast kierować się wyłącznie logiką.
Korzystanie z intuicji pomoże Ci podejmować decyzje bardziej zgodne z Twoim prawdziwym ja. Możesz uzyskać jasność dzięki swoim uczuciom. Zajrzyj w głąb siebie. Zaufaj swojemu sercu. Jesteś ważny. Co musisz uwolnić, aby zrobić miejsce na nowe? 9 monet symbolizuje niezależność, dostatek i komfort, ale w tym kontekście jest wskazówką, że należy puścić nadmierne przywiązanie do indywidualizmu lub materialnego sukcesu za wszelką cenę, które blokują Twój dalszy rozwój. Być może polegasz zbyt mocno na samowystarczalności i boisz się prosić innych o wsparcie, nawet jeśli byłoby to korzystne. Karta przypomina, że masz energię, by osiągać swoje cele, ale musisz uwolnić się od przekonania, że zawsze musisz wszystko robić sam. Jeśli realizujesz duży projekt, zamiast się przeciążać, pozwól sobie skorzystać z pomocy innych. Tworzenie miejsca na współpracę otwiera nowe możliwości. Masz energię do osiągania celów. Uwolnij ją. Otwórz się na współpracę. Pozwól innym być częścią Twojej drogi. Zaufaj swojej mocy. Masz w sobie energię do osiągania celów. Dokąd ta nowa energia chce Ciebie prowadzić?
Twoja ukryta siła, czyli jaką masz ukrytą moc tej wiosny?
Odwrócony rycerz kielichów wskazuje, że Twoja ścieżka prowadzi Cię w stronę głębszego zrozumienia swojej pasji i emocji, ale z oparciem w realnym działaniu, świadomego i dojrzałego wyrażania pasji i emocji.
Odwrócona szóstka buław pokazuje, że twoją ukrytą siłą jest zdolność do pracy nad sobą bez potrzeby ciągłego szukania uznania lub podziwu ze strony innych. Przypomina również, że nie musisz dowodzić swojej wartości światu.
Być może czasem pozwalałeś sobie dryfować w marzeniach, unikać zobowiązań lub zbyt idealizować pewne sytuacje.
Masz ją już w sobie. Karta radzi, abyś cieszył się chwilą obecną, doceniał ją i koncentrował się na małych aspektach swojego sukcesu.
Jednak teraz nowe energie chcą Cię prowadzić ku bardziej autentycznemu i dojrzałemu podejściu do realizacji i celów.
Jeżeli niedawno doświadczyłeś poczucia porażki, twoja siła tkwi w umiejętności dostrzeżenia lekcji z niej płynącej.
Jeżeli masz tendencję do zbyt impulsywnego angażowania się w projekty lub relacje kierowane chwilowym entuzjazmem, tej wiosny nauczysz się odnajdywać równowagę między emocjami a praktycznym podejściem.
Każde doświadczenie nas czegoś uczy. Dostrzeż piękno w tych rzeczach, którymi się otaczasz. Twoja ukryta siła, czyli jaką masz ukrytą moc tej wiosny?
Karta wskazuje na błogosławieństwo dla nowych przygód,
Odwrócona szóstka buław pokazuje, że twoją ukrytą siłą jest zdolność do pracy nad sobą bez potrzeby ciągłego szukania uznania lub podziwu ze strony innych.
zarówno w miłości, jak i w życiowych projektach. Możesz poczuć się gotowy, by wejść na ścieżkę kreatywną lub emocjonalną, która wcześniej wydawała się chaotyczna lub nieosiągalna.
Przypomina również, że nie musisz dowodzić swojej wartości światu.
To czas na odważne kroki w kierunku realizacji pasji, ale z równoczesnym ugruntowaniem w rzeczywistości.
Masz ją już w sobie. Karta radzi, abyś cieszył się chwilą obecną, doceniał ją i koncentrował się na małych aspektach swojego sukcesu.
Podążaj za swoimi pasjami, wybieraj te, które rzeczywiście z tobą rezonują.
Jeżeli niedawno doświadczyłeś poczucia porażki, twoja siła tkwi w umiejętności dostrzeżenia lekcji z niej płynącej.
Bliźnięta. Ten rozkład sugeruje, że Twoją największą wiosenną lekcją jest odnalezienie równowagi między umysłem, emocjami i działaniami.
Każde doświadczenie nas czegoś uczy.
Aby rozkwitnąć, musisz uwolnić się od dawnych konfliktów i zbędnego ciężaru.
Dostrzeż piękno w tych rzeczach, którymi się otaczasz.
Szczególnie myśli, że zawsze musisz działać sam.
Twoja ukryta siła, czyli jaką masz ukrytą moc tej wiosny?
Twoją mocą jest zdolność do znajdowania harmonii w chwili obecnej i odkrywania kreatywnych rozwiązań, nawet w trudnych sytuacjach.
Odwrócona szóstka buław pokazuje, że twoją ukrytą siłą jest zdolność do pracy nad sobą bez potrzeby ciągłego szukania uznania lub podziwu ze strony innych.
Nabędziesz umiejętność czerpania z przyjemności z każdego kroku na drodze do celu, a nowa energia kieruje cię w stronę bardziej autentycznego wyrażania siebie, opartego na emocjonalnej dojrzałości.
Przypomina również, że nie musisz dowodzić swojej wartości światu. Masz ją już w sobie. Karta radzi, abyś cieszył się chwilą obecną, doceniał ją i koncentrował się na małych aspektach swojego sukcesu.
Niech energia wiosennego przebudzenia wprowadzi cię w nowy etap życia, pełen lekkości, radości i harmonii.
Jeżeli niedawno doświadczyłeś poczucia porażki, to już koniec naszej dzisiejszej podróży przez karty. Niech każde przesłanie stanie się iskrą, która rozjaśni Twoją drogę. Dziękuję za wspólny czas. Niech latarnia Twojej duszy nigdy nie gaśnie i zawsze rozświetla Twój horyzont.